Siemanko wszystkim, tutaj Stefan Stefanowski i jego najlepszy kumpel Brylant.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z konkursu na najpiękniejszą klacz w stajni. Zaczniemy oczywiście od elementu eliminacji, tak jak zawsze. I zaczniemy od tych przyjemnych informacji, czyli wyróżnienia klaczy, które zdobyły najwięcej głosów w poprzednim odcinku. I muszę z wielką radością powiedzieć, że na miejscu pierwszym znalazła się Kora z wynikiem stu dwudziestu siedmiu procent. Serdecznie gratulujemy. Na miejscu drugim znalazła się Strzała z wynikiem osiemdziesięciu sześciu procent, a miejsce trzecie to Laguna pięćdziesiąt osiem procent. Z takich mniejszych to Flika dostała trzydzieści procent, Lawenda dwadzieścia procent, Zara osiemnaście procent, Rosa siedemnaście procent i Kropka szesnaście procent. No i teraz niestety muszę powiedzieć tą bardzo smutną wiadomość, a mianowicie klacze, na, za które trzymaliśmy kciuki, niestety dzisiaj odpadają, a jest to Wanilia i Arizona. Bardzo nam przykro, dziewczyny. Jesteście tak pięknymi klaczami, jednak w... i nawet nie doszłyście jeszcze do finału. Smutno wam pewnie. Tak, bardzo. Bardzo chciałyśmy dojść do finału, a nie udało nam się to. Ale no cóż, może w następnej edycji nam się uda. Tak, trzymamy kciuki. Tak. I z racji tego, że etap eliminacji mamy już za sobą, to teraz pora na ko- kolejną konkurencję. I dzisiejsza konkurencja będzie wyglądała tak samo jak w odcinku szóstym.
Yy, nie, w odcinku piątym.
Tak, właśnie chciałem ci to powiedzieć, Brylant, w piątym. Mm, zapomniałeś, kurczę.
No, ale już się poprawiłem, widzisz? Także w odcinku piątym, jak pewnie pamiętacie, były zdjęcia klaczy i tym razem będzie tak samo, tylko że tym razem zdjęcia będą z, ze źrebakami. A z racji tego, że nasze klacze, mm, większość ich dzieci jest już dorosła, to po prostu zrobimy podpisy odpowiednie pod tymi zdjęciami, abyście wiedzieli, dlaczego akurat ten źrebak się tam znalazł. Także teraz zapraszamy Was już na oglądanie zdjęć, bo to już w zasadzie wszystko, co chcieliśmy powiedzieć. Z Wami widzimy się w kolejnym odcinku, a teraz zapraszamy Was do oglądania zdjęć. I pamiętajcie oczywiście, aby obejrzeć wszystkie zdjęcia i zagłosować potem w ankiecie w zakładce społeczność oraz w zakładce i tutaj w filmie. Także my się z Wami teraz żegnamy i zapraszamy do oglądania zdjęć.